Witam! Dzisiejszy program nakręcimy w Poznaniu. Nazywam się Magda Szumińska i zapraszam Was w podróż po Poznaniu. Rynek w Poznaniu jest trzeci co do wielkości w Polsce. Jest to typowa zabudowa renesansowa, zarówno ratusz, jak i kamienice. Za mną znajduje się szeregowa zabudowa targowa, czyli tak zwane domki budnicze. Kiedyś sprzedawano tam śledzie, sól, pochodnie, stąd też wziął się herb budniczy, czyli śledź z palemkami. Z drugiej strony znajduje się kancelaria miejska, w której kiedyś w tym wykuszu pisarze obserwowali życie miasta i spisywali jego dzieje. A tak to wygląda dziś. Poznań to inaczej Pyrlandia, czyli po prostu miasto ziemniaków. Idziemy coś zjeść. Będąc w Poznaniu, koniecznie musicie spróbować tradycyjnej pyry z gzikiem. Za mną znajduje się pomnik Bawarki. Wawrzy przybyli do Poznania w pierwszej połowie osiemnastego wieku, ponieważ w wyniku wojen i zaraz Poznań był wyludniony. Także dzisiejszy Poznaniak, można powiedzieć, w prostej linii pochodzi od ludów z północnej Bawarii. Poznań to bardzo różne style architektoniczne. Oto fara, która jest w stylu barokowym, która w dwa tysiące dziesiątym została mianowana przez Benedykta Małą Bazyliką. Za mną znajduje się Ostrów Tumski, czyli najstarsza katedra w Polsce, która pamięta jeszcze czasy chrztu polskiego. Zresztą tutaj leżą pierwsi władcy, czyli Mieszko Pierwszy oraz Bolesław Chrobry. Poznań to również oczywiście miasto targowe. Dzięki targom jest to czwarte miejsce, jeżeli chodzi o liczbę turystów, a aż czterdzieści procent z nich to klienci biznesowi. Za mną jest, są targi poznańskie, które są najstarsze i największe w Polsce. To tyle z miasta koziołków, zatem zapraszamy do Poznania. Koziołki czekają.